Umieram z głodu. Fajna ta knajpka. O, wezmę chyba hot doga. A ja poproszę to coś niebieskie.
Chwileczkę. Na specjalne zamówienie.
Proszę.
O nie, nie, nie. Wstrzymajcie się. Lubicie temperaturkę? Voila!
Dziękuję, dziękuję.
Nie ma za co. Pycha!
Dziwnie się czuję. Kto włączył klimatyzację? Ojejku, patrz na nasze stylówki. Wow, mogłabym się przyzwyczaić. Czyli to naprawdę magiczna kawiarnia. Kolejny dzień w szkole. Ciekawy ten transport komórkowy.
To koniec! Już ci przecież mówiłem! Przestań do mnie wydzwaniać!
Ojej, mój crush!
Nie obchodzi mnie to! Ha!
<laughs> Serio tu idzie? Nie panikuj. Hej, co tam?
Hej, Chloe, jak się czujesz po teście z matmy? Trudny był, co nie?
No, na maksa.
Ale tobie pewnie dobrze poszło.
Dzięki.
Czujesz to? Włosy ci się palą!
He? O matko! A, a!
Auć!
Sorka, wezmę tylko...
To do później.
Okej, już. Jake? Ej, gdzie on poszedł? Co za okropny dzień. Zimna imprezka? Wpuszczają tylko zimne osoby. Nie szkodzi. Przygotowałam się. Hop. I już. Siemka! Fajna imprezka, co nie? Hej. Jejku, ale tu gorąco. Chodźmy. Niech to. O, hej! Hej, też chcę być na zdjęciu.
Ej, nie ma tu dla mnie miejsca. Ugh. Mniejsza.
Zróbmy sobie selfie.
Ha! Mam pomysł. Podkręcimy trochę atmosferę. O, wow, dziękuję. Jedna mała zmiana. Podgrzejmy nieco tę imprezę. Widzicie to? Udało się. Ciekawe, czy im posmakują.
Chcesz się napić?
Tak.
Okej.
Aaaa!
Są one takie gorące?
Pojęcia nie mam. Ach! A! Lekko przypieczone. Coś są mało odporni na wysokie temperatury.
Fu, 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 fu.
Och, ale ciacho. Też chcę być gwiazdą. Hej, jestem Chloe. Dajemy czadu? Pa, pa, ra, pa, pa, pa. Pa, pa, ra, pa, pa, pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 ra, pa. <laughs> Chciałabym zagrać z tobą duet. Mogę sobie pomarzyć, co? Kocham cię. Mua. E? Ojej! Chyba trochę przesadziłam z tą miłością. U, hu, u, fu, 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 u, fu. O nie! Hu, fu. Co to za zapach? Wszystko w porządku? No. Tylko za bardzo się podjarałam. Ech. Zapowiada się kolejny słoneczny dzień. Hej, może pójdziemy na plażę się poopalać? No nie wiem. Dawaj, nie chcę iść sama. No dobra. Jupi! Ha, ale tu fajnie, co nie? Zdrówko. No. I to słoneczko. Nieprawdaż? Gina? O! Gina? Spokojnie, uratuję cię. Mama zawsze mówiła, żeby nie marnować wody. Ech. O, prawie cię wypiłam. Sorka, gdzie by cię tu włożyć? O, lodówka będzie idealna.
Hej, co tam?
No hej, chwilka.
Gina? Możesz tu się schłodzić, okej?
Proszę bardzo.
Nic ci nie będzie. <laughs>
Co się dzieje?
Okej, Chloe, nie martw się. Raz, dwa, trzy, już. Jak się czujesz? O wiele lepiej. Możemy już iść do domu? Oczywiście, kochana, no. Nie wierzę, że się rozpuściłam.
Ale dziwne laski.
Straszny ten film. Zajmij się popcornem. Dobra. Nic już nie ma. Ach, głodna jestem. Czekaj. Mam czekoladę. Och, cała się roztopiła. Chyba nie nadaje się do jedzenia. Trudno. Czekaj. Mam fajny pomysł. Co? Chyba się udało. Kiedy jesteś w pobliżu, nie potrzeba mikrofalówki. <laughs> Patrz, jak wystrzeliwują. No. Och, tylko mi ich nie rozsypuj. Dobry miałaś pomysł. Polecam się na przyszłość. Om nom nom. Ojej. Może... Muszę skorzystać z toalety. Może mam tu coś. Och, batoniki? To mi się nie przyda. Och, ale zamarzło. To też się nie nadaje. Nie wiem, jak długo tak wytrzymam. Mam. Ale jak je stąd wyciągnąć? Ach, och, ale wpadka. Och. Ach. Wpuśćcie mnie! Och. Którą dziewczyną wolelibyście być? Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi. Niech też się pośmieją. A te widzieliście? Subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, jeśli macie ochotę na więcej.